Siemaneczko, witam wszystkich w nowym odcinku. Dzisiaj zrobimy sobie mały pojedynek między ptasznikiem dla początkujących, a ptasznikiem dla osób no już bardziej doświadczonych. Pierwszą grupę reprezentował będzie młody samiec Grammostola pulchripes, a jego przeciwnikiem będzie Pterinochilus murinus, również młody samiec. Oczywiście nie będziemy im tutaj organizować jakichś igrzysk śmierci, tylko jak zwykle zrobimy dla nich nowe pojemniki i je do nich przełożymy. Zobaczymy, który kawaler da mi bardziej w kość i pokażę, że nie ma z nim żartów. Specjalnie wybrałem dwa pająki mniej więcej tego samego rozmiaru, byście mogli zobaczyć, czy są jakieś znaczące różnice w ich zachowaniu. Oczywiście w teorii są to dwa zupełnie inne pająki, jednak praca z ptasznikami jest pełna niespodzianek, więc wydarzyć może się właściwie wszystko. Jeśli macie już jakiś swój typ, kto otrzyma tytuł wariata odcinka, to możecie to teraz napisać w komentarzu. Po drodze zostawić też łapkę w górę, ja chwilę poczekam. Już, no to lecimy z odcinkiem. Jest i pierwszy zawodnik, reprezentant fauny Ameryki Południowej. Można go spotkać choćby w Argentynie. Z założenia ptasznik spokojny i stosunkowo powolny, czyli Grammostola pulchripes. A po drugiej stronie reprezentant ptaszników afrykańskich, owiany złą sławą postrach terrorystów, szybki i agresywny, kąsający na zawołanie Pterinochilus murinus. Do dwóch pudełek nasypałem podłoża, to może zacznijmy sobie od tego, że je lekko udekorujemy. Może na początek to dla Murinusa. Dajmy mu to jakiś kawałek korka, żeby miał gdzie sobie zrobić swoją początkową kryjówkę. Tutaj mam jeszcze takie patyczki, damy mu też, żeby miał na czym pajęczynować. One niezbyt dobrze spisują się w terrariach z dużą wilgotnością, no ale tutaj Murinus takiej nie potrzebuje, więc myślę, że dadzą radę. No, jeszcze jeden tutaj w ten sposób. Mam jeszcze taką gałązkę, korzonek. Spróbujmy go gdzieś też tutaj upchnąć, żeby miał jak najwięcej miejsc, gdzie będzie mógł zaczepić swoją pajęczynę. Jeszcze może w formie takiego detalingu tutaj te kamyczki białe. I takiego mchu suszonego. Też spróbujemy go jakoś tutaj trochę zawiesić. Tam do tyłu może mu coś jeszcze damy. O, tutaj trochę. Widzicie, taka resztka mi sama została. Niestety dzisiaj nie będzie zbyt bogato, bo nie mam właściwie wielu rzeczy, które można by bardziej do takiego stepowego terrarium wrzucić. Więc przejdźmy do drugiego pudełka, czyli pudełka dla samca Grammostola pulchripes. Tutaj również damy kawałek korzenia, żeby on miał gdzie sobie zacząć w sumie kopać. One czasami trochę lubią.
Spróbujmy go dać tak, żeby tu mu się taka trochę grota zrobiła. Jeden tu, może jeszcze jeden w ten sposób. Tu mu trochę już wybiorę. O, myślę, że samiec będzie wiedział, co ma robić dalej. Wiem, że lubicie żywe rośliny, także wsadźmy sobie tutaj jeszcze kawałek bluszczu. Nie wiem, jak on się będzie trzymał. Niestety ten pojemnik nie jest przeźroczysty, chociaż u Gieni całkiem nieźle funkcjonuje. A nawet jak się zmarnuje, to mam go aktualnie całkiem sporo, także wymienię. Może w sumie jeszcze jedną taką mniejszą gałązkę gdzieś tutaj. O. Nawet taką bardziej rozgałęzioną. Zrobię tak. Gdzieś tutaj w ten sposób. O, fajnie. Mocno zielono. Tak lubię najbardziej. Teraz trochę chrobotka, żeby wypełnić te luki, które się tutaj potworzyły. O, tu na przykład. Trochę jeszcze w tamto miejsce. Może jeszcze tutaj do przodu. I tutaj też. Niech będzie. I do tyłu trochę. Dalej trochę kamyczków. I dla samca też już chyba to wystarczy. Te liście są takie trochę poobracane. Spróbujemy poprawić je przynajmniej tyle, ile się uda. Nie jest taka mi tutaj za daleko, bo cię przytnę pokrywką. O, tutaj jeszcze ten, o. No nie wiem, zobaczymy. Grammostola pulchripes zupełnie inaczej niż u Murinusa. Torf raczej powinien być cały czas wilgotny, więc woda będzie. Co dalej? Zobaczymy. Pojemniki gotowe. No nie jest to raczej nic spektakularnego. Raczej taka prosta, szybka aranżacja. Jak na Braplast, jak dla mnie wystarczająca w zupełności. Tutaj jest dość sporo zielonego. Tutaj mam nadzieję będzie dość sporo pajęczyny. Teraz pokażę. Zajmijmy się teraz pająkami. Zacznijmy sobie od teoretycznie trudniejszego pająka, czyli Pterinochilus murinus. Ja tutaj mam pudło większe, do którego włożyłem braplast. Pudło oczywiście, żeby zminimalizować ryzyko ucieczki. Wiadomo, nikt nie chce gonić murinusów po pokoju. Tylko tutaj wyniknął taki problem. Jak ja go sobie stąd wezmę, będę go próbował przekładać w taki sposób.
To mi się wszystko z tego wysypie, a wy nie będziecie zbyt wiele widzieć, więc spróbujemy to zrobić troszkę inaczej. Tutaj otworzymy te zatrzaski. On już miał pewną możliwość, żeby się wydostać. Położę to pudełko, no i po prostu będziemy działać tak, jak nam tutaj sprzęt pozwala. Cyk. No dobra. I próbujmy go wygonić. Dekoracyjna pokrywka w razie W. I co ty nam tutaj pokażesz? O! Już raz dziabnął. Gdzie to jest dość szybki pająk. Dajmy, idź pod górę. I uparty. Nie chcesz wyjść? Czemu nie chcesz wyjść? Daję ci dużo większy pojemnik. Cyk. A. O. Już powoli zaraz będzie się stawiał. Dalej mały. No to już widzimy, pozycja defensywna. O. Stawia się nam maluszek. Widać, fajne ma nogi, takie niebieskie od spodu. Podoba mi się to. No widzicie? On tutaj nie jest do wychodzenia, a do gryzienia. Ale spróbujmy to zrobić. Ej. Gdzie ta gęsta pajęczyna nie pozwala mi tutaj tego kawałka drewienka wyciągnąć. Daj, mały. Będzie się tak długo denerwował, aż w końcu nie odpuścisz. Spróbujemy to zrobić troszkę inaczej. Już bardzo ładnie to zapajęczynował. No a teraz to nie da się ukryć, że utrudnia co nieco robotę. Na plecach nawet leży.
O, przeszedł na drugą stronę. No widzicie, z pająkami, które robią gniazda, jest często tak, że one nie chcą tutaj wyjść. A ja też chcę wam tutaj tego pająka trochę tak bardziej poddenerwować, żebyście mogli sobie zobaczyć jego pełnię możliwości. Oczywiście jest to robione tylko na potrzeby filmu i nie róbcie tak, bo to nie jest ani dobrze dla was, bo może wam się stać krzywda, ani dobrze dla pająka, bo może się zdenerwować. Widzicie, on teraz się, widzicie, cały czas stawia. Może spróbuję wam to pokazać tutaj bliżej. Już jest stawianko. Cyk. Dobra, mały. Dalej, idź, przeskakuj. Już chyba już ci się znudziło gryzienie, czy jeszcze nie? No widzicie, teraz pająk praktycznie non-stop. Cyk. Trzyma się swojego gniazda. Znowu stawianko. O, pójdziesz w końcu? Trochę zmieniłem, żebyście to widzieli. O, cyk. Jeszcze raz powtórka z rozrywki. Daj maluszek na górę. Cyk. Dobra. Ja już go tutaj zamknę. Teraz weźmy sobie Grammostole. No tutaj już nie mam tego pudła, bo tak mi będzie po prostu wygodniej. Ale jeżeli nie macie pewności, jeżeli przekładacie jakiegokolwiek ptasznika, to zawsze możecie go użyć. Ono na pewno wam nie zaszkodzi. Samiec sobie teraz siedzi tutaj w swojej norze. Spróbujemy go jakoś tutaj wygonić. O, może w ogóle mu to zabiorę. Cyk na bok. Zrobimy mu tak. I spróbujemy zrobić tak, żeby on chciał nam wyjść. No widzicie, tu już pająk bardziej skory do wychodzenia. Zdecydowanie mniej do atakowania. Dobra, jeszcze kawałek. O, trochę spadł. No porównanie czasu przekładania Grammostola i Pterinochilus.
Właściwie no bez porównania. Łatwość przekładania też bez porównania. Uprzedzając komentarze, tak wiem, trzęsą mi się ręce i tak wiem, można było tego Murinusa przełożyć szybciej, ja się z nim strasznie bawiłem. No jednak zamysłem dzisiejszego odcinka było pokazać, jak Murinus reaguje na przekładanie, a nie jak szybko przełożyć Murinusa. No z tym reagowaniem no to sprawa jest jasna, było widać, Murinus to jest pająk, który się stawia, który atakuje, który biega. Zdecydowany wariat tego odcinka. Myślę, że tak obstawialiście. Ja też tak obstawiałem. Z drugiej strony mamy Grammostola pulchripes, czyli kompletne przeciwieństwo. Pająk, który spokojnie przeszedł ze starego pojemnika do nowego, nie kąsał, nie stawiał się, nie biegał, no praktycznie bezproblemowy. Ja wiem, że dla osób, które siedzą już jakiś czas w terrarystyce, kompletnie nie jest to dziwne, że te pająki zachowywały się tak, a nie inaczej. No jednak zestawiłem ptasznika z Afryki, który jest polecany już dla doświadczonych hodowców, z ptasznikiem z Ameryki, który polecany jest dla początkujących. Jednak musicie mi wybaczyć osoby z doświadczeniem. Ten odcinek jest bardziej właśnie dla osób, które są początkujące albo w ogóle chcą zacząć przygodę z pająkami, żeby mogły sobie właśnie zobaczyć, dlaczego pająki są albo bardziej polecane dla początkujących, albo mniej polecane. Tutaj było to jasno widać. Grammostola pająk bezproblemowy, Murinus, no już zaczynają się schody. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że osoby początkujące chociaż ociupinkę z niego wyniosą, a osoby, no już mówiłem, bardziej doświadczone nie za bardzo się nudziły. Oczywiście, jeśli się Wam podobało, to zostawcie łapkę w górę, możecie też zasubskrybować ten kanał. Zapraszam Was też do sekcji komentarzy, gdzie możecie zadać mi jakieś pytanie. Jeśli będę umiał, to naprawdę chętnie Wam odpowiem. A tymczasem będę się z Wami żegnał. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem.